Siedziałam przy stole, czując każdy ruch powietrza w pokoju. Kolacja była wystawna, światło świec odbijało się od kryształowych kieliszków, a rozmowy w tle brzmiały jak odległy szum miasta. Mój ojciec, siedząc na końcu stołu, spojrzał na mnie z takim chłodem, że przeszył mnie dreszcz. Nigdy nie będziesz warta naszego czasu. Rzucił cicho, lecz wystarczająco głośno, by każdy w pokoju usłyszał. Twarz zaczęła mi się palić ze wstydu, a serce waliło jak szalone. Próbowałam udawać, że to nie dotknęło mnie tak głęboko, lecz jego spojrzenie miało w sobie coś paraliżującego. Wokół mnie rodzina uśmiechała się nerwowo. Niektórzy wymieniali ukradkowe spojrzenia, jakby przewidywali, co wydarzy się dalej. Każde słowo ojca zdawało się cięższe od poprzedniego. Wbijało się w moją świadomość i nie pozwalało oddychać. Po kolacji wyszłam na balkon, gdzie noc otuliła mnie chłodem. Miasto w dole migotało tysiącami świateł, ale ja czułam tylko ciemność w sercu. W myślach przewijały się wszystkie lata niezrozumienia, upokorzeń i ciszy. Poczułam gniew, który był cichy, ale głęboki. Gniew, który chciał zmienić wszystko. Nie wiedziałam jeszcze jak, ale w głębi duszy wiedziałam, że ten wieczór był początkiem czegoś, czego nikt się nie spodziewał. Zamknęłam oczy, a w głowie rozbrzmiało jedno pytanie. Czy mogą naprawdę zrozumieć, co stracą, zanim będzie za późno?
Następnego ranka budziłam się z uczuciem ciężaru, który nie opuszczał mojego ciała ani myśli. Każde wspomnienie poprzedniego wieczoru pulsowało w mojej głowie jak echo, którego nie dało się zignorować. Wiedziałam, że muszę działać, ale nie mogłam pozwolić sobie na impulsywność. To musiał być plan, który uderzy tam, gdzie najmniej się spodziewają. Przechadzając się po pustym mieszkaniu, obserwowałam każdy detal, który mógłby być przydatny. Kartki papieru leżały na biurku. Pióro czekało w gotowości. Zacisnęłam dłonie i zaczęłam spisywać wszystko. Każdy moment upokorzenia, każde słowo, każde spojrzenie pełne wyższości. Nie była to tylko pamiętnikowa zemsta. To miała być lekcja, której nie zapomną. Nie wiedziałam jeszcze, jak bardzo moje działania wciągną rodzinę w wir wydarzeń, które wymkną się spod ich kontroli. Każdy ruch, każda decyzja była jak ustawianie pionków na szachownicy, gdzie stawką nie było tylko honor, ale coś znacznie większego. Czułam, jak adrenalina miesza się z chłodnym rozsądkiem. W mojej głowie pojawiła się wizja trzech kopert, które wkrótce miały zmienić wszystko. Wiedziałam, że każdy z adresatów otrzyma przesłanie, którego nie da się zignorować. Przesłanie, które obudzi w nich strach, szok i przede wszystkim zrozumienie konsekwencji ich własnych działań. Tego dnia świat wydawał się zwyczajnym, ale ja wiedziałam, że pod tą powierzchnią kryje się coś, co wkrótce eksploduje.
Moje serce biło szybciej przy każdej myśli o nadchodzącej chwili, a każdy krok, który stawiałam, prowadził mnie bliżej momentu, w którym nikt już nie mógł mnie powstrzymać.
Popołudnie nadchodziło powoli, a wraz z nim narastało napięcie, którego nie dało się zignorować. Wiedziałam, że wysłanie pierwszej koperty to krok, który uruchomi lawinę. Każdy ruch musiał być perfekcyjny. Żadnego błędu, żadnego zawahania. W mojej głowie powtarzałam scenariusze, sprawdzając każdy szczegół, każdą reakcję, każdą możliwą odpowiedź. Pierwsza koperta była już gotowa, starannie zapieczętowana, a adres wypisany ręką drżącą tylko minimalnie, żeby nie zdradzić emocji. Wiedziałam, że nie chodzi tylko o słowa w środku, chodziło o efekt, o wywołanie poczucia odpowiedzialności i wstydu, które musiało dotrzeć głęboko. Włożyłam list do koperty i odsunęłam ją od siebie, jakby to, co zrobiłam, mogło mieć fizyczną wagę. W ciągu godziny kurier odebrał przesyłkę. Serce biło mi szybko, ale z zimną determinacją obserwowałam, jak świat poza moim pokojem trwa swoim rytmem, nieświadomy nadchodzącej burzy. Widziałam oczy ludzi w lustrze, odbijające moje własne napięcie i nagle zrozumiałam, jak cienka jest granica między zwykłym dniem, a dniem, który odmieni życie każdego z nas. Wieczorem nadszedł pierwszy telefon. Drżący głos. Pytania? Niedowierzenie. To była reakcja dokładnie taka, jaką przewidziałam. Szok, poczucie winy, a w tle strach, który powoli zaczynał dominować. Wiedziałam, że pierwsza koperta zadziałała jak iskra, która zapaliła ogień, a teraz wszystko zaczynało się rozprzestrzeniać poza moje ręce. Ten wieczór udowodnił mi jedno. Żadna władza, żaden autorytet, żaden dumny głos nie jest w stanie uchronić przed konsekwencjami. Każdy ruch, każde słowo, każdy gest, wszystko wracało, a ja byłam tylko świadkiem początku ich własnego upadku.
Następnego ranka w powietrzu unosiło się napięcie, które można było niemal dotknąć. Telefon dzwonił kolejny raz, tym razem krótkie, nerwowe wiadomości od rodziny i przyjaciół, którzy byli świadomi, że coś się wydarzyło. Każde słowo było przesiąknięte strachem i niedowierzaniem, a ja obserwowałam je z dystansem, pozwalając, by konsekwencje powoli zataczały krąg.
Drugą kopertę przygotowałam z taką samą starannością jak pierwszą. Nie mogłam pozwolić sobie na żaden błąd. Każda litera, każdy detal miały znaczenie. Wiedziałam, że w środku nie ma tylko oskarżeń, lecz dowodów, których nie da się podważyć. To była lekcja, której nikt nie zapomni. W chwili, gdy koperta opuściła moje ręce, poczułam dziwną mieszankę adrenaliny i zimnej satysfakcji. Każde uderzenie serca przypominało mi, że kontroluję sytuację, choć w rzeczywistości to reakcje innych były prawdziwym napędem tej gry. Wieczorem, podczas spaceru po opustoszałych ulicach, zauważyłam, że każdy krok wydawał się prowadzić mnie bliżej momentu kulminacyjnego. Ludzie, których znałam całe życie, nagle stali się cieniem własnych lęków i wątpliwości. Ich duma, która wcześniej wydawała się nie do złamania, teraz pękała pod ciężarem niewidzialnej siły, którą rozpoczęłam. W sercu wiedziałam, że trzeci list, ostatni z kopert, będzie decydujący. To on zamknie krąg, pokaże prawdziwą wagę wszystkiego, co zaszło. Było już jasne, nic nie będzie takie samo. A noc, która nadchodziła, miała przynieść rozstrzygnięcie, którego nikt się nie spodziewał.
Trzeciego dnia od kolacji czułam, że wszystko wisi na włosku. Trzy koperty, trzy małe przesyłki, które w moich rękach niosły ogromną moc, były już w drodze do adresatów. Każdy z nich nieświadomie stawał się częścią czegoś większego, czego konsekwencje miały wstrząsnąć ich światem. Siedziałam w ciszy swojego pokoju, obserwując migające światła miasta za oknem. Każdy dźwięk wydawał się zbyt głośny. Każdy cień w kącie pokoju poruszał się w rytmie mojego przyspieszonego oddechu. Wiedziałam, że to, co się wydarzy, będzie momentem prawdy. Momentem, w którym wszystkie wcześniejsze upokorzenia, każde słowo wrzucone w złość czy lekceważenie odbiją się echem w życiu tych, którzy mnie zawiedli. Nie byłam już tą samą osobą, która siedziała przy stole podczas tamtej kolacji. Wstyd i gniew przemieniły się w determinację, a determinacja w precyzyjny plan działania. Trzy koperty były nie tylko narzędziem zemsty. Były świadectwem mojej siły, mojej kontroli nad sytuacją, którą oni uważali za oczywistą. Wieczorem pierwszy telefon z trzecią kopertą przyszedł jak błyskawica. Zdziwienie, przerażenie, szok. Każda reakcja była bardziej intensywna niż poprzednia. Każda odpowiedź pełna napięcia i napiętnowana świadomością własnej porażki. Czułam, że osiągnęłam to, co chciałam, ale jednocześnie wiedziałam, że dopiero teraz zaczyna się prawdziwa lekcja. Noc zapadła głęboko, a ja siedziałam sama w pokoju, czując mieszankę satysfakcji i niepokoju. Wiedziałam, że to, co wydarzyło się w ciągu tych dwudziestu czterech godzin, odmieniło wszystko i nikogo już nic nie będzie w stanie przygotować na to, co nadejdzie dalej.
Kolejnego ranka poczułam, że atmosfera w domu mojej rodziny zmieniła się nieodwracalnie. Każdy telefon, każda wiadomość, każdy cichy szept niosły za sobą ciężar trzech kopert.
Niektóre odpowiedzi były pełne zdziwienia, inne zdominowane przez strach i poczucie winy. To było echo konsekwencji, które zaczynało rozbrzmiewać coraz głośniej. W mojej głowie przewijały się obrazy poprzedniego wieczoru. Ojciec, który mnie upokorzył, nieświadomy, że już traci kontrolę. Teraz jego duma i autorytet zaczynały kruszyć pod naporem prawdy, którą zawierały listy. Nie było już odwrotu, żadnego sposobu, by odwrócić bieg wydarzeń. Obserwując reakcję rodziny, czułam dziwną mieszankę satysfakcji i niepokoju. Każdy krok, każde słowo, każdy gest wydawały się częścią większego planu, którego byłam autorką. Ich świat, dotychczas oparty na hierarchii, kontrolowaniu i ignorowaniu, zaczął się rozpadać jak domek z kart. Wieczorem telefon zadzwonił po raz kolejny. Tym razem głos był cichy, niemal drżący, z pytaniem, które nie wymagało odpowiedzi. Wszyscy już wiedzieli, że nic nie będzie takie samo. Wiedziałam, że koperty osiągnęły swój cel. Wstrząsnęły sercami, wywołały refleksję i przyniosły zrozumienie konsekwencji ich działań. Siedząc przy oknie, patrzyłam w noc, czując ciężar całej władzy, którą nagle posiadłam, ale jednocześnie pojawiał się cień wątpliwości. Czy to, co zrobiłam, było tylko sprawiedliwością, czy może początkiem czegoś, czego nie da się już kontrolować? Następnego dnia w domu mojej rodziny panował chaos, niewidoczny dla oczu postronnych. Każdy gest, każde spojrzenie były nacechowane napięciem i lękiem. Ojciec, który jeszcze wczoraj emanował chłodną pewnością siebie, teraz chodził po salonie jak człowiek, który dopiero odkrył, że fundamenty jego świata zaczynają się kruszyć. Rodzeństwo, które dotychczas ignorowało moje uczucia, nagle zmieniło ton, a ich głosy pełne były nerwowości i niepewności. To, co zaczęło się od jednej kolacji, teraz odbijało się echem w każdym kącie domu jak fala, której nie da się powstrzymać. W głowie powtarzałam sobie każdy krok, każdą decyzję, upewniając się, że nic nie umknęło mojej kontroli. Trzy koperty, każda w odpowiednim czasie, wywołały reakcje dokładnie takie, jak przewidziałam. Szok, poczucie winy, strach, a przede wszystkim świadomość własnej bezradności wobec konsekwencji. Wieczorem, gdy wszystko ucichło na moment, poczułam dziwną satysfakcję. Wiedziałam, że każda emocja, każdy drżący głos i każdy ciężki oddech były efektem mojej determinacji i cierpliwości. Ale w tym samym czasie pojawiło się poczucie odpowiedzialności. Siła, którą posiadłam, była potężna i niebezpieczna. Noc nadeszła z ciężkim milczeniem, a ja, samotna w pokoju, obserwowałam, jak konsekwencje moich działań rozprzestrzeniają się, wstrząsając rodziną w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć.
W głowie pojawiła się myśl, że to dopiero początek, a prawdziwa lekcja jeszcze się nie skończyła.
Gdy zapadł wieczór, w domu rodziny unosiła się atmosfera niemal namacalnego napięcia. Każdy oddech wydawał się głośniejszy, każdy ruch bardziej wyczuwalny, jakby sami bohaterowie dramatu stali się częścią cichej symfonii chaosu. Ojciec, dumny jeszcze dwa dni temu, teraz siedział przy stole skulony, jakby ciężar prawdy przygniatał go do ziemi. Trzecia koperta, ta decydująca, wywołała efekt lawiny. Każda reakcja, każdy szept i każde spojrzenie były teraz na wagę złota. Rodzeństwo zaczęło konfrontować się nawzajem, próbując zrozumieć, co tak naprawdę stało się w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Ich duma i autorytet zostały złamane, a poczucie bezpieczeństwa, które dotąd wydawało się niezachwiane, rozpłynęło się jak cień w świetle prawdy. Siedziałam cicho, obserwując każdą reakcję z zimną precyzją. To była lekcja, której nie można było odwrócić. Każda emocja, każda słabość ujawniona w tej chwili była dowodem mojej determinacji i konsekwencji. Wiedziałam, że od teraz nic nie będzie takie samo. Ani w ich relacjach, ani w sposobie, w jaki patrzą na mnie. Noc nadeszła ciężka i cicha, i ja patrzyłam przez okno, obserwując migotące światła miasta. W głowie pojawiła się myśl, że to, co się wydarzyło, nie było tylko zemstą, było ostrzeżeniem, które pozostawiło trwały ślad w sercach wszystkich zaangażowanych. Czułam zarówno satysfakcję, jak i niepokój, bo moc, którą zdobyłam, była ogromna, a konsekwencje, które nadejdą, mogły wciąż zaskoczyć każdego.
Kolejnego dnia dom wciąż pulsował napięciem, choć na zewnątrz wszystko wydawało się normalne. Wewnątrz jednak każdy krok, każde słowo, każdy gest były nacechowane strachem i niepewnością. Rodzina, która jeszcze niedawno wydawała się nienaruszalna, teraz drżała pod ciężarem ujawnionej prawdy. Ojciec unikał spojrzeń, jego autorytet legł w gruzach, a duma, która kiedyś kierowała jego każdym ruchem, teraz była tylko wspomnieniem. Rodzeństwo próbowało odnaleźć się w nowej rzeczywistości, a każdy ich spór, każda kłótnia pokazywała, że fundamenty ich relacji pękły na zawsze. Ja obserwowałam wszystko z dystansu, świadoma tego, że konsekwencje mojej decyzji sięgają głębiej niż mogłam przewidzieć. Trzy koperty nie były jedynie narzędziem z zemsty, były ogniem, który rozpalił emocjonalny pożar, z którego dym wypełniał każdy zakamarek ich życia.
Wieczorem poczułam mieszankę ulgi i ciężaru odpowiedzialności. Wiedziałam, że to, co zaczęło się jako akt odwagi i determinacji, przerodziło się w coś większego, w całkowitą przemianę dynamiki w rodzinie. To był moment, w którym prawda nie mogła już zostać odwrócona, a każdy, kto ją ujrzał, musiał się z nią zmierzyć na własnych kondycjach. Noc zapadła głęboka i spokojna, ale w powietrzu wciąż unosił się dreszcz niepewności. Wiedziałam, że wszystko zmieniło się na zawsze, a ostatni rozdział tej historii dopiero nadchodził. Nadszedł dzień, który miał zakończyć wszystko. Dom, który jeszcze kilka dni temu tętnił zwyczajnym rytmem życia, teraz był pusty i cichy, pełen echa emocji, które wcześniej go wypełniały. Każdy kąt przypominał o tym, co się wydarzyło, a atmosfera była ciężka od niewypowiedzianych słów i wspomnień ostatnich dni. Ojciec siedział samotnie w swoim gabinecie, patrząc w dal, a jego duma została całkowicie zdruzgotana. Rodzeństwo unikało kontaktu wzrokowego, jakby każdy gest mógł przywołać poczucie winy i wstydu. Trzy koperty spełniły swoją rolę. Ujawniły prawdę, rozbiły fałszywe poczucie bezpieczeństwa i zmusiły wszystkich do zmierzenia się z własnymi słabościami. Ja stałam w drzwiach, obserwując cichą scenę, wiedząc, że choć zemsta była pełna i skuteczna, to prawdziwa siła tkwiła w lekcji, którą pozostawiłam. To była lekcja o konsekwencjach, o odpowiedzialności i o tym, że każdy czyn, każde słowo i każdy gest mają swoją wagę, której nie można zignorować. Noc zapadła spokojna, ale w powietrzu wciąż unosił się dreszcz dramatycznej przemiany. Wiedziałam, że od teraz nic nie będzie takie samo, ani relacje w rodzinie, ani sposób, w jaki patrzą na mnie. W ciszy po burzy odczuwałam mieszankę satysfakcji, spokoju i świadomości, że siła, którą odkryłam w sobie, jest nieodwracalna i pozostanie ze mną na zawsze.